Witam Cię serdecznie. Nazywam się Andrzej Różański. Jestem trenerem biznesu prowadzącym firmę szkoleniową Akademia Przemawiania ARBIZ. Specjalizuję się w szkoleniach menedżerskich, to znaczy w zakresie szkoleń trenerskich oraz wystąpień publicznych. Chciałbym Cię zaprosić na szkolenie Mistrzowskie Prowadzenie Szkoleń. Szkolenie to wprowadzi Ciebie, prowadzenie szkoleń nie tyle co w sposób profesjonalny, ale co w sposób taki wow, by klienci, by kursanci na tym szkoleniu mówili sobie: wow, jaki świetny trener, jak on to świetnie robi. Pokażę Ci, jak być sobą, ucząc innych, jak wprawić ludzi w dobry nastrój, by poczuli się dobrze i by wychodząc z Twojego szkolenia mówili sobie: fajny facet, fajna kobieta, super prowadzi szkolenie, naprawdę było świetnie. Chciałbym, żebyś te umiejętności poczuł w sobie, poczuła w sobie i stwierdziła: jestem mistrzem w tym, co robię. Ja może nie jestem guru, ale jestem ekspertem. Wyszkoliłem wielu ludzi, którzy prowadzą dzisiaj szkolenia i są naprawdę fajnymi fachowcami. Chciałbym, byś Ty poczuł, poczuła ten sukces w sobie, by ludzie chcieli z Tobą pracować, by chcieli do Ciebie dzwonić, byś Ty była dla nich czymś więcej niż trenerem, mentorem, kimś, kogo lubią, cenią, szanują. To nie sztuka tylko powiedzieć, co masz powiedzieć na szkoleniu, powiedzieć regułki, schematy pokazać. To nie sztuka. Chodzi o to, by zapalić ludziom latarnię, by mogli pójść dalej i realizować swoje cele. I to dzięki Tobie. Zapraszam Cię na szkolenie. Będzie mi miło Cię zobaczyć, poznać osobiście. Pozdrawiam.